Prawda?
Cześć, witajcie. Dzisiaj wam pokażę, jak stworzyć, z Miku się wam pokażemy, jak stworzyć rakietę w Minecrafcie, tak, która działa, można nie lecieć, ale na barierze już się zatrzymuje. Tam była jedna i jeszcze gdzieś tam robiliśmy jedną, ale nie pamiętam, gdzie to było. Dzisiaj oczywiście live'ik o godzinie, czekajcie, aż sprawdzę, o godzinie 18 czy tam 19, nie wiem, zobaczymy jeszcze. Do 22 planuję. No i tak, no to jest wszystko, co wam będzie potrzebne. Naprawdę tyle wystarczy do stworzenia tej rakiety, prawda, Mikuś?
Aha.
No, bo dzisiaj w ogóle Mikuś u mnie jest, no to na początku tak. Stawiacie tutaj, tutaj, tutaj i tutaj diamentowe bloki. Potem slime'em robicie tutaj, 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 tutaj. Jeszcze zaczyna powoli nam przypominać rakietę. I tutaj, czekajcie. No i tak z każdym. Tak, pierwszy etap wygląda tak. Potem wchodzicie sobie na tą rakietę. Oczywiście zróbcie to sobie na kreatywie. Na początku. Tak to was będzie odbijać. Potem tutaj stawiacie detektor, czy jakoś tam detektor, tak? A na to dajecie lepki tłok. No i potem na to stawiacie 3 slimy, raz, dwa, trzy i diament. Potem to najtrudniejsze, czyli że wchodzicie sobie do takiego rogu, tutaj, dajecie tutaj, detektor, tutaj detektor, tutaj tłok, tutaj tłok. Żeby wam takie coś wyszło, idziecie sobie na drugą stronę, naprzeciwko. No i robicie jeszcze raz tak. Tutaj, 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 tutaj. I to jest w ogóle bez modów, powinno wam wyjść takie coś. No i oczywiście teraz bierzecie to i stawiacie na sam środek tego. Czekajcie, coś mi... Czemu nie działa? A, działa, dobra, to się zlagowało. No i jak widzicie, macie rakietę. No teraz nie za długo poleci, bo to jest wysoka góra. To już się skończy mniej więcej. I no i jeżeli...
No i tak to właśnie wygląda.
O, a tam jest ta rakieta następna.
Ej no, ona jeszcze tam zatrzymała.
To moja pierwsza rakieta. Jak widzicie, leci taka rakieta i bardzo łatwo, ja ją zrobiłem w 2 minuty.
No i tak właśnie wygląda rakieta w Minecrafcie.
Dokładnie. O, tak to wygląda z góry.
Możecie sobie nawet na...
Patrzcie, oczywiście, no, na niej wsiąść.
No, możecie sobie na nią wsiąść.
Wsiąść tylko, najlepiej na ten diament do góry, bo czasami się coś może zepsuć. I ona się w końcu oczywiście zatrzyma. Tak jak tamta. Uwaga. Jeszcze dosłownie chwila. I się zatrzymam, bo będzie już bariera.
No i już się zatrzymała, chyba.
Nie, czy nie? I jeszcze chwilę. Tłoki przestaną pracować. Kiedy to będzie?
No już się zatrzymało.
Chyba już.
Jak widzicie, tam jest nasza rakieta jeszcze jedna i rakieta działa, tylko tak jak mówiłem, działa do bariery tylko. Patrzcie. A to dlaczego tak mało? Bo przecież ja teraz mogę jeszcze lecieć.
No i tak właśnie wygląda rakieta w Minecraft.
No dokładnie. No i jeżeli wam się podobało, to mi jakoś powiedz, co mają zrobić widzowie.
Zostawcie 1000 łapek w górę pod
1000? Nie no, bez przesady. Bez przesady już.
500,
Też, nie, za dużo.
400, 300,
Nie, też za dużo. Też za dużo.
200, 100,
Za dużo. No, znaczy za dużo.
1,
Troszeczkę więcej.
5,
Jeszcze więcej.
60,
Mniej.
40.
Gdyby tak było, to by było fajne, ale to jest raczej niemożliwe. Patrzcie. To.
No to może być 20.
Dokładnie, tyle.
20 łapek w górę zostawcie pod tym filmem, zasubskrybujcie kanał Kuby.
Góra. Nie jakoś super komentator. Aha, dobra, ja się tak dziwię, co to jest nie tak. To jeszcze tak. Jeszcze raz wam na szybko pokażę. Tak, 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 tak. Czekajcie. Tak, tak, tak. A, wiecie, żeby było łatwiej wam, to możecie sobie wejść na tutaj. Jak już zbudujecie jedno, to sobie możecie wejść. A źle. Tak. Tak, tak. A. I to może na przykład też służyć jako taka jakby ten automatyczne zbieranie, ponieważ
To tak może po prostu kopać.
tak, to może kopać.
No może wam tak zabrać. No po prostu.
Jak widzicie, działa.
I będzie tak sobie leciała.
Ale jak już na przykład zniszczylibyście to, to już się zatrzyma. A gdybyście znowu zbudowali... A co by się stało, gdybyśmy to zbudowali na odwrót, że w sensie... O, chwila. O, tak. No to też nie działa, to ma być tak. No i tak się właśnie buduje rakietę. Dziękuję już wam za oglądanie w tym krótkim odcinku. Widzimy się na live'iku o 19 do 22. No i... Mikuś, co?
Pa.
A nie mówi się cześć?
Cześć!